A jakich danych? Jakich danych?
Proszę?
Jakich danych?
Jakich danych? Nie rozumiem, o co pani pyta.
No, to jest, no, osobistych. Tak, osobistych danych. Jakich danych osobistych, tak? Prowadzić?
Żadnych danych osobistych tu nie trzeba wprowadzać. Trzeba wprowadzać kwotę lokaty.
Aha, kwotę lokaty, tak? Tak, dobrze. Super, no. Mam, ja to mam. Ja to mam.
Już pani wprowadziła, to proszę kliknąć OK.
Tak. Nie mam, nie mam okej, Jezus, nie mam, naprawdę okej.
Ma pani OK i anuluj poniżej na ekranie. Proszę przewinąć.
Nie mam, jak Boga kocham, jak Boga kocham, że nie mam okej. Nie mam, słowo daję. No.
To niech pani wciśnie Enter.
Renter? Też nie mam.
Nie ma pani na klawiaturze klawisza Enter?
Nie mam, nie mam enter. <laughs> Nie mam naprawdę.
Nie ma takiej klawiatury, na której by nie było klawisza Enter.
No ja nie mam, jak Boga kocham, naprawdę, że nie mam. Ja pani mówię poważnie. No.
To w takim razie proszę się skontaktować z informatykiem, jak pani nie ma.
Jakim informatykiem? Komputerowym?
Jakimkolwiek, tak.
Aha, aha, aha.
Czy ma pani jeszcze jakieś pytania?
Proszę? Tak. Tak?
Słucham.
No. No właśnie, informatyk, informatyk właśnie. Z informatykiem tak.
Ale co informatyk? Nie rozumiem, o co pani pyta.
No ja muszę się dowiedzieć, jak to wszystko zrobić.
To mówię pani, aby pani wprowadziła kwotę lokaty i jak pani ten formularz wypełni, to na dole pod tym formularzem jest OK i anuluj.
Tak? Aha, aha, okej, anuluj. Dobra.
Tak, i należy kliknąć OK.
Aha, i kliknąć.
Prawym, lewym klawiszem myszy.
Ale ja chciałam lokatę założyć.
To właśnie pani w ten sposób ją założy.
Aha, w ten sposób, tak? No właśnie. No, to dziękuję bardzo pani. Do widzenia.
Dziękuję za rozmowę.
No, do widzenia.
Życzę pani miłego dnia. Do usłyszenia.
Miłego dnia, do widzenia. No, no, do widzenia.
Dzisiaj jest randka?
Dokładnie o 20.
Poważnie?
Tak.
No. Koleś.
A skąd on się wziął?
Co? Z ulicy?
Tak.
No jak tak, no co? Zaczepił mnie na ulicy. Powiedział mi, przepraszam, która godzina? A ja mówię, pękła sprężyna. Spojrzał mi w oczy, aż mi ciarki przeszły po całym ciele. Zawrzało we mnie, ruszyło coś we mnie po 20 latach. Jestem tak zadowolona, że Jezus Maria, nie wiem co to będzie, ale będzie na pewno super będzie.
To znaczy, niech się pani uspokoi, powoli mi wszystko opowie. Jak go pani poznała?
Młody koleś wypasiony, opalony. No.
To dlatego pani taka opalona.
No. Zobaczymy, co to będzie. Czy to będzie kwitło, czy to uschnie. No i się z nim umówiłam o 20. Dzisiaj idę do knajpy. Zobaczymy. Złapiemy się za rączki w knajpie, czy tam nóżką dam jakiś cynk przy stoliku i zobaczymy, może coś wyjdzie. Jak wyjdzie, no to co, przyjedziemy do domu, łazieneczka, wspólny kąpiel, czy tam kolacja, świeczki i barabara i do łóżeczka. Zobaczymy, jaki będzie układ. Tak. Ale czekam z tym z utęsknieniem. Obudził się we mnie demon, bo spał na razie. Wszystko będzie super. No. Wrzuciłam dochodzącego. Teraz, proszę?
Dlaczego? Dlaczego?
Teraz szukam na stałe.
A czemu niedobry był dochodzący?
Dlaczego był niedobry?
Bo mi nie pasował seksualnie.
A. No to nie, to musi być dobry.
Myśli
Tu bardziej zrobić płasko, a tu bardziej stojące, a tu stojące, a tu płasko.
pani, że ten dzisiaj będzie lepszy?
Pewnie, super. W teatrze jak pracowałam, przyjechali Amerykanie. Teatr ze Stanów. Nie pamiętam, z jakiego miasta byli. Ale kurwa, co mnie utknęło? Kurwa ty, co mnie utknęło, jak wyszłam, przechodziłam korytarzem, bo drzwi były pootwierane w garderobie. Patrzę, kurwa, co to jest? Ja mówię, kurwa, Indianie. Jest, kolorowe pióra. Tu bajera, wiesz, frędzelki, tu tego, nie? Pytam się tłumaczki. Młoda, co to jest? Ona mówi, siuksy. Kurwa, co? Siuksy. Ale jaki wypas, siuksy. Indianie siuksy się nazwali, bo są siuksy i apacze. Apacze się maluje, a siuksy nie. Apacze mają białe pióra, turkusowe koraliki, a siuksy bez koralików. Tylko takie ciemne pióra z orła, wiesz? Taki ten, nie orzeł, taki wiesz, takie brązowe bajery, wiesz. Kurwa bajera chuj. Siuksy, siuksy. Kurwa, ale wypas mój ci, chyba z ośmiu ich było. I ja między nimi zdjęcie co zrobiłam, kurwa mój ci, czad jak chuj.
A tłumaczka też wygląda jak...
Ta, nie, tłumaczka normalnie, spoko, nie. Współcześnie, nie? No ale też te bajery takie, wiesz, siuksów, te koraliki, te bajery, wiesz, te turkusiki, chujiki, wiesz.
A jak oni się zachowywali? Jak Indianie?
Co? Nie, no jak Indianie? Normalka jak my przecież, no jak się zachowywali? Śpiewali, tańczyli, bajerowali, wiesz.
No i co to była za sztuka? O czym ona była?
Co? O plemieniu indiańskim, siuksy. Tańczyli, no wiesz, nie wiesz, jak Indianie tańczą. Okłosy, wiesz, takie to, wiesz, i ciu, ciu.
Tańczący z wilkami.
O, dokładnie, no, tańczący z wilkami, to był film, kurwa, ja pierdolę.
Święta, tak? Nie wiem, wydaje mi się, że wystarczy 43.
No i ten kolor jest idealny. Jak Weronika Marczuk-Pazura. Nie no, po prostu czad.